Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Witam wszystkie wagi na waszym czytaniu, na horoskopie do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czego jeszcze możecie w tym roku się spodziewać? I pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne i tak do niego podejdźcie. Czyli jeżeli coś z wami nie rezonuje totalnie, to tego nie bierzcie. Można sobie takie czytanie zamówić również u mnie indywidualne. No dobra, to zaczynamy. Dla wagi do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czego możecie się spodziewać? Rezonacja. Kochani, u Was to jest taka wymuszona transformacja, którą niekoniecznie przejdziecie, bo to Was będzie zależało, czy ją przejdziecie, czy nie, ale będziecie widzieli wydarzenia w swoim życiu, które są odbiciem Waszego wnętrza i te wydarzenia Wam się nie będą podobały. I jakby z każdej strony będziecie dostawali sygnały, żeby właśnie przejść tą wewnętrzną transformację, porzucić jakieś stare schematy, jakieś stare programy, stare uczucia. A czy Wy to zrobicie? To już od Was będzie zależało. Idziemy dalej. Czego jeszcze możecie się spodziewać? W tym roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego wagi. Czego możecie się spodziewać? Chyba wam, chyba Wam się uda zmienić, ponieważ macie kartę obfitości. Czyli to, na czym się skupicie, przyniesie pozytywne efekty. I to może być, zaraz Wam pokażę jeszcze tą kartę, którą tutaj wcześniej wyciągnęłam. E, no i to, to właśnie może dotyczyć tej Waszej transformacji tutaj, tak? Tej Waszej zmiany. Może dotyczyć to pracy finansów. Może dotyczyć jakichś pozytywnych zmian w relacjach, bo nam się karta relacji tutaj pokazuje, aczkolwiek też niekoniecznie. Bo ta karta relacji, ona ma tutaj trochę inny wydźwięk, chociaż nie wykluczam tego, że pewne relacje w Waszym życiu się poprawią, ale na pewno poprzez Waszą transformację jeszcze w tym roku uzyskacie coś dobrego dla siebie. To jest to. Im większe będą wysiłki, tym większy efekt jakby uzyskacie. Ta karta właśnie tych relacji może oznaczać, że po prostu tutaj jakieś fajne relacje się pojawią, jakieś fajne, jakieś relacje się poprawią. Tam, gdzie było coś źle, ma szansę się poprawić. Niekoniecznie tu chodzi o miłość, ale ta karta też oznacza, że tą waszą transformację my, my, wy możecie przejść dzięki jakiejś osobie lub nawet osobom. Czyli możecie spotykać na swojej drodze osoby, które na przykład będą Wam coś doradzały, będą Wam coś pokazywały, w jakiś sposób skłonią Was na przykład do tej transformacji lub będą takimi mentorami, doradcami. To jeżeli na swojej drodze spotkacie takich ludzi, to po prostu ich posłuchajcie i działajcie w tym kierunku, bo to będzie dla Was dobre. No idziemy dalej. Energetyka dla wagi.
Do końca roku. Dwójka mieczy, zablokowane decyzje. Wrócę oczywiście zaraz do tej karty, wyciągnę kilka tylko. Jaka będzie Wasza energetyka? Oczywiście nie jesteśmy cały czas tej samej energii, więc tylko ta, w której będziecie najczęściej. Dwójka buław, no ciekawie, jest ciekawie. Będziecie szukali rozwiązań dla siebie, jakiegoś wyjścia. Czego jeszcze możecie się spodziewać w tym roku? Głupiec, coś nowego idzie. I właśnie to jest ta obfitość tutaj idąca, czyli na coś być może czekacie, na coś być może liczycie i to w pewnym momencie się pojawi. A co będzie się działo w tle? Piątka pentakli, no właśnie, to jest to, z czym Wy aktualnie rezonujecie, z jakimś niedostatkiem. Co będzie Waszym wyzwaniem? Hmm, dziewiątka mieczy. Trudne myślenie, kochani, macie. I co macie w pozytywie? As kielichów. No i teraz tak, zacznę od tych dwójek. To jest energetyka dla Was, a to jest Wasza. Całkiem podobne są te energie. E, ta jest bardziej uwalniająca, a ta nie. Bo ta to jest w ogóle e, kobieta, która ma zasłonięte oczy, która nie wie, w którą stronę iść, nie wie, jaką podjąć decyzję i w ogóle ona nie wie. Ona stoi w miejscu, e, uważa, że znajduje się w jakiejś patowej sytuacji, a tak naprawdę nie jest, bo to tylko wasze rozumowanie doprowadza was do takiego wniosku, że danej sytuacji nie da się na przykład rozwiązać, albo nie wiem, w którą stronę iść, nie wiem, jakie podjąć decyzje, a osoba gdzieś tam z boku, ona to widzi całkowicie inaczej. Hmm? Wy patrzycie przez pryzmat takich swoich doświadczeń, emocji, przekonań. Dwójka buław to też jest y, takie zatrzymanie, ale już nie takie duże jak w dwójce mieczy, bo to jest rozważanie opcji, to jest szukanie dla siebie rozwiązań, chociaż też tu jest nieumiejętność podjęcia decyzji, bo przeszłość wiąże. Hmm? Często na tej karcie jest osoba, która ma dwie buławy, jest przywiązana do dwóch buław na przykład, tak? Czyli jedna buława to jest przyszłość, a druga buława to jest przeszłość. I stoi jedną nogą w przeszłości, a drugą w przyszłości, bo chcę iść do przodu, ale z jakiegoś powodu nie mogę. Hmm? Tutaj yy, w tej talii akurat to jest dodatkowo właśnie szukanie tych rozwiązań, moi drodzy, i yy, zwracanie uwagi na szczegóły. I być może na te szczegóły będziecie wy zwracać uwagę i dzięki temu ruszycie do przodu. Hmm? I co dalej? Czego możecie się spodziewać? No te nowe przyjdzie coś tutaj. W pewnym momencie, to może być nawet w grudniu, ale coś przyjdzie. Jeszcze zobaczę czas właśnie, póki nie zapomnę i zaraz ruszam tutaj dalej. Czyli coś nowego to do Was przychodzi. Być może coś nowego się pojawi, a Wy nie będziecie umieli podjąć decyzji. Na przykład dostaniecie nową propozycję pracy, a nie będziecie wiedzieli, czy aby na pewno to jest dobry pomysł, żebym ja poszedł sobie.
Eee, o, wasz czas, czas waszych urodzin, bo macie wagę. Dokładnie tak, czyli dwudziesty trzeci dziewiąty, dwudziesty trzeci dziesiąty, czyli w okolicach waszych urodzin to jest bardzo ważny czas na podejmowanie decyzji, na ruszanie do przodu. Być może właśnie w tym okresie pojawi się to nowe, a czy z tego skorzystacie? No już od Was zależy. Co się będzie działo w tle? To jest to, jest to, z czym aktualnie rezonujecie, z jakimś niedostatkiem. Być może macie problemy finansowe, problemy zdrowotne, problemy miłosne, albo ogólnie problemy w swoim życiu i tam bardzo mocno kierujecie swoją uwagę i nie umiecie się z tego wyzwolić. I to, co się będzie działo w tle, to wszechświat będzie w jakiś sposób próbował Was nakierować na to, żebyście Wy doszli do tego, że to ty, Wy jesteście przyczyną, że jesteście w tym punkcie i żebyście Wy się zmieniali. Może Wam podsyłać ludzi, możliwości do Waszej wewnętrznej zmiany, bo nowe przyjdzie dopiero po Waszej transformacji, nie wcześniej. Co będzie Waszym wyzwaniem? To są Wasze myśli, obawy, lęki, negatywne myśli oczywiście, na pewno nie pozytywne. To jest Wasze wyzwanie, by wyjść z negatywnych myśli, wyjść z jakichś obaw, ze zwątpienia, z lęku, bo to powoduje, że cały czas jesteście w tej energii piątki pentakli i że stoicie po prostu w miejscu. A z kielichów jako pozytyw mówi albo o nowej miłości, miłość będzie jeszcze na końcu, praca, finanse, miłość, filar życia, albo o odnowieniu istniejącego już związku, albo o uzdrowieniu swojego serca i pójście w nowe możliwości właśnie, otwieranie się na nowe, przepełnianie się tą uniwersalną, boską miłością. Hmm? Czy odblokowywanie się, bo w tych energiach tutaj to są po prostu wasze blokady, a wy macie szansę jakby się odblokować i za-, zobaczyć potencjał różnych y, sytuacji, nowe możliwości. No dobrze, to patrzymy sobie jeszcze ogólnie, co dla wagi. Yy, I teraz tak, możecie dostawać jakieś przekazy od waszych przodków, to może na przykład pojawić się w czasie snu, albo możecie dostawać jakieś ostrzeżenia, żeby czegoś na przykład nie robić. To nie musi być od przodków. Wchodzicie w ścieżkę, która jest Wam przeznaczona, jest astrologia, czyli na pewno chodzi o czas Waszych urodzin. Coś tutaj się wydarzy. Dla każdego to będzie inne wydarzenie, bo to jest przekaz ogólny, więc nie, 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 nie może być to samo wydarzenie. Jest karta przeznaczenia i astrologii typowo. Być może też zaczniecie się uczyć astrologii, co niektórzy, ale ja to bardzo skojarzyłam z Waszymi urodzinami i jest to karta, e, tak jak powiedziałam, przeznaczenia, czyli wejdziecie w ścieżkę, która jest Wam jakby zapisana z góry. Mm. I jeszcze bym tutaj mogła dopowiedzieć, że dla niektórych to może być przekaz, że będziecie e, pełniej realizowali swoją misję. Hmm?
I mamy kartę iluminacji, czyli rozświetlenia. Hmm? Czy przyjdą jakieś pozytywne rozwiązania, zobaczycie to światełko w tunelu, zobaczycie, że to, co robicie dobrego, to zaczyna przynosić jakieś rezultaty, efekty. Mogą przychodzić pozytywne wiadomości, coś dobrego zacznie tu się dziać. Wy możecie być bardziej pozytywni, bo jakby to wy tutaj tworzycie te negatywne okoliczności, więc jeżeli pytacie, dlaczego na przykład jest mi tak źle, bo niestety, ale przy wagach ja często widzę komentarze, a bo wagi to mają cały czas tak źle. To wy sobie to tworzycie. Nie, że waga ma tak źle. To wy sobie tworzycie, wiadomo, nie każda waga tak pisze, bo niektórzy może po prostu mają super i to czytanie wcale nie musi być dla was. Raczej dla osób, które faktycznie mają jakieś problemy w swoim życiu albo w jednej filarze życia. I to jest czytanie wtedy mm, dla ciebie i jakby musisz wiedzieć, że to ty, twoje myśli, emocje, przekonania są przyczyną twojej sytuacji w twoim życiu. Patrzymy sobie dalej. No i jest rozkwit, moi drodzy. O, i to może przyjść nawet obfitość, masz zaufać. Zobaczcie, jest karta rozkwitu i obfitości. I to może być, zacząć się od, od Was, tak, że Wy rozkwitacie tutaj i przychodzi na przykład nowa praca z lepszymi zarobkami, albo w istniejącej dostajecie jakiś awans, podwyżkę. Jeżeli macie własne działalności, to jest rozkwit działalności i przychodzące finanse. Przynajmniej z tego tak wynika, ale pracę, finanse będziemy osobno sprawdzać, więc te karty mogą w ogóle mówić nie tylko o obfitości finansowej, a mogą o tym spełnieniu tutaj mówić, że wy po prostu zmienicie siebie i wy będziecie w takim rozkwicie i w tej pełni obfitości, że zobaczycie, że wasze życie idzie w dobrym kierunku, a niekoniecznie to musi być praca i finanse. Nie wiem, czy słyszeliście, ale bardzo głośno przejechał tutaj motor. Może to był jakiś znak, nie wiem. Składam sobie te karty, bo będziemy robić filar życia. I tutaj dowiemy się faktycznie, jak to, jak to czytanie odnosi się do pracy i finansów. Praca dla wagi do końca roku. Praca dla wagi do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Macie diabła, no ciekawie. Albo ktoś was będzie chciał, już wam zaraz powiem. Jest czytań. Uważajcie na, w pracy uważajcie, moi drodzy, bo jest i diabeł, i siódemka mieczy na oszustwa i manipulacje. Ale to też wasze mogą być tutaj myśli. Bo siódemka mieczy to czasem są negatywne myśli, które sami na siebie ściągacie. Chociaż diabeł mówi tutaj o jakichś oszustwach, manipulacjach, nadużyciach. To na to jakby uważajcie. Niektórzy mogą wyjeżdżać w ogóle za granicę do pracy.
Żeby się wzbogacić i wtedy to z tym diabłem mówi po prostu o wzbogaceniu się. To szóstka buław. Jeszcze tutaj dopytam. Ja bym powiedziała, że Wy ogólnie mo- możecie mieć nowe umowy. Zobaczcie. E, jakieś umowy, o. Nie tylko nowe, tak. Po prostu umowy. Niektórzy mogą zawierać jakieś umowy, e, ale ktoś Wam też może na ręce patrzeć w pracy i na to uważajcie, bo możecie być mocno jakby sprawdzani. Może być powrót e, do jakiejś starej pracy. Jeżeli na przykład zmieniliście pracę, to może być nawet powrót do starej pracy, ale ja tu wokół pracy w ogóle widzę jakieś negatywne myśli, bo to karty o tym mówią. Jakieś negatywne e, przekonania. Ja sobie tu wyciągnę. No właśnie, tu jest, e, wiecie co? Jeżeli Wam coś nie wychodzi w pracy, to spójrzcie w siebie. Hmm? E, ponieważ tutaj jest kreowanie czegoś w pracy i zmiana Waszych wibracji. Znowu jest to samo, co było na początku. Tu jest zmiana Waszych wibracji i faktycznie Wy, <laughs> przepraszam, Wy możecie sami wykreować sobie coś dobrego w pracy. Wy sami. Czyli poprzez zmianę swojego myślenia, poprzez zmianę jakiegoś podejścia. Hmm? Bo jest tu osoba, która ma jakieś negatywne myśli, przekonania, które się realizują. A może być całkowicie inaczej i to już w tym roku może być. Od Was to zależy. Jak będzie u Was z finansami? Macie maga. No i teraz tak, znowu jest ta siódemka mieczy. W finansach jest coś nowego w ogóle się pojawia i to może być nowa praca. Coś, y, może być wyjazd, y, to pierwsze Wam zaraz y, pokażę, ale tutaj może być wyjazd do pracy zagraniczny, ale te karty mogą mówić, że idzie coś nowego, co przyniesie Wam sukces, świętowanie, jakiś triumf. Hmm? E, to może być dodatkowy jakiś dochód albo z tej już istniejącej pracy, więc jakby te nowe jest tutaj na horyzoncie. Wy coś chcecie faktycznie sobie tu wykreować w finansach, bo macie maga jako pierwsze. E, aczkolwiek e, mogą przychodzić wasz, mm, albo jakieś idee, koncepcje do tego, co zrobić, żeby na przykład albo wyjść z jakichś problemów finansowych, bo tam była piątka pentakli. I ta piątka pentakli może mówić, że faktycznie masz problemy finansowe e, i masz szansę z nich wyjść, ale tylko pod warunkiem, jak zmienisz swoje myślenie na ten temat. Hmm? Bo tutaj mamy teraz tak, może ktoś Cię oszukać i to pokazuje mi się przy mężczyźnie. Hmm, więc jeżeli masz szefa mężczyznę, no to on może Cię w jakiś sposób oszukać. Możesz komuś też pożyczyć i ta osoba Ci nie odda.
Ale te karty mogą typowo mówić o tobie, że ty siedzisz w głowie i masz negatywne myśli dotyczące finansów. I tu trzeba coś zmienić. Tu trzeba zmienić myślenie na temat pieniędzy i wyjść z tej energii braku. I wtedy przyjdzie coś nowego, nowe rozwiązania, coś, co będzie dla ciebie dobre. Było tam spełnienie, była obfitość, więc według mnie masz szansę na tą obfitość właśnie w okolicach swoich urodzin, ale jeśli pod-, popracujesz nad swoim myśleniem i wejdziesz w energię pieniądza, wyjdziesz z braku. I to była praca, finanse, to jeszcze miłość. Miłość dla wagi do końca roku. Miłość dla wagi do końca roku. No i tu już lepiej bym powiedziała, chociaż no jest lepiej. I teraz tak, samotne wagi. Wy możecie jakąś część tej końcówki roku się trochę izolować, chociaż dalsze karty pokazują, że ktoś Wam może wpaść w oko, albo Wy się komuś spodobacie i ktoś Wam może oferować jakąś pomoc. Pomimo tego, że nie ma tutaj ani kobiety, ani mężczyzny, to gdzieś tutaj karty mówią o jakichś randkach, o jakichś spotkaniach, o jakimś zadowoleniu, więc tutaj nie widzę nie wiadomo co, aczkolwiek widzę Waszą transformację względem miłości. Więc coś tu może się ruszyć, możecie się otwierać jakby na tą miłość i faktycznie może ktoś się wokoło Was kręcić, możecie się z kimś spotykać i na razie nie widzę, żeby to nie było, tak jak powiedziałam, było nie wiadomo co, co nie oznacza, że na przykład w przyszłym roku to nie przerobi się w coś, przerodzi się w coś e, większego. I jeszcze powiem, jeżeli jesteście w związku, no to pierwsza karta mówi o jakichś przeciwnościach, a kolejne karty mówią o, budowania, o budowaniu związku na solidnych podstawach, o wspólnym zamieszkaniu, jeżeli nie mieszkacie razem, o wzajemnej pomocy, o równowadze, o tym, że w Was zajdą właśnie też jakieś transformacje dotyczące tej relacji i będziecie bardziej cieszyć się sobą, być może bardziej doceniać siebie. Więc jeżeli na przykład teraz macie jakiś kryzys związkowy, to te karty są bardzo pozytywne, one mówią o wyjściu. Jeżeli nie macie kryzysu, to są tu jakieś lekkie przeciwności, ale tutaj ja widzę dobrą, fajną relację ogólnie. I zobaczymy sobie jeszcze radę, przesłanie dla Was do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Góry.
E, masz wsparcie w ogóle wszechświata z każdej strony, to jest pierwsza rzecz, ale drugie przesłanie jest takie, żebyś e, stał mocno przy tym, co uważasz, że jest słuszne dla ciebie, czyli nie odchodził od swoich pomysłów e, i też nie dał się mm, odciągnąć na przykład bliskim od tego, co uważasz, że powinnaś, powinieneś zrobić. Czyli stań, stój twardo przy swoim punkcie widzenia, co nie oznacza też, co nie oznacza, że stać twardo przy swoich jakichś starych przekonaniach, bo nie o tym mówię, ale jeżeli macie jakiś cel, jeżeli uważacie, że coś jest dla ciebie dobre, to po prostu przy tym bądź. I to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Pa, pa.